Dlaczego potrzebujesz nauczyć się podrywać kobiety na żywo, na ulicy czy w klubie, jeżeli chcesz w klubie? Choć ja bardziej traktuję klub jako atrakcję, choć i tak zawsze, czy to jest klub, czy to jest ulica, następuje ten moment izolacji, kiedy jesteś sam na sam z kobietą, więc i tutaj działanie jest do siebie bardzo, bardzo, bardzo podobne. Więc ja bym się nie sugerował tym, że podryw w klubie to jest inny niż na ulicy. Nie do końca, nie do końca. Dlaczego potrzebujesz działać na żywo bardziej niż na internecie, zwłaszcza jeżeli jesteś po 35 roku życia i wróciłeś na rynek matrymonialny po długim związku czy małżeństwie? Z prostej przyczyny. Teraz się lampa zsunęła. Z prostej przyczyny. Jeżeli będziesz umiał poznawać kobiety na żywo, będziesz zupełnie inaczej wyglądał na zdjęciach, niż ktoś, kto nie umie. To widać, że nie ruchasz na tych zdjęciach. To widać, że nie masz powodzenia u kobiet. To widać. Jeżeli nauczysz się poznawać kobiety na żywo, będziesz pewniejszy się, będziesz emanował inną energią ze zdjęć. To nie jest kwestia... Powiem ci tak, jeżeli nie ruchasz, to ty możesz zrobić zdjęcie w Lamborghini, kurwa, Gallardo, czy kurwa, czy w Bugatti Chiron. Nie ma znaczenia. Będziesz tylko gościem, który nie rucha w Bugatti. Jeżeli w twoich oczach będzie strach, ona to zobaczy ze zdjęcia. Czy ty założysz koszulę, czy ty sobie zrobisz zdjęcie, kurwa, na tle myszki Miki w Disneylandzie, to nie ma znaczenia. Ale jeżeli nauczysz się działać na żywo, nauczysz się bzykać, z przyjemnością cię tego nauczę, to potem będziesz miał zupełnie, zupełnie inne efekty. Dlatego, niestety, jeżeli chcesz mieć znowu szybko wrócić na rynek matrymonialny, mieć szybko efekty, poznać szybko fajną dziewczynę i nie tracić czasu, bo ty nie masz już 20 paru lat, nie, i poznać... Jak ty chcesz poznać młodą, elegancką dziewczynę, skoro ona nawet ci na Tinderze nie zaznaczy, bo ona nie zaznaczy twojego zakresu wiekowego. Taka jest po prostu prawda, no. Powiem ci tak. Są trenerzy, którzy mają szkolenia z randek internetowych. Ale ja na przykład wiem, że oni sobie zaniżają wiek na Tinderze. Rozumiesz to? I w chuja palą. Na Tinderze sobie wiek zaniżają. Ja tego nie pochwalam. Ale tak robią.
I okej, no to jest ich sumienie, to jest ich sprawa. Z tym, że będzie ci naprawdę dużo łatwiej, jak nauczysz się poznać kobiety na żywo. Dużo, dużo łatwiej. Nawet jak zastosujesz rzeczy z Tindera, bo ja też mam kurs o Tinderze. Generalnie to ty możesz przełożyć na inne platformy randkowe, bo psychologia platformy randkowej jest wszędzie taka sama. Tutaj ciężko jest wymyślić coś nowego. Ale jeżeli ty dużo bzykasz, będziesz działał, będziesz pewny siebie, będziesz nawiązywał lekko kontakty, to potem ty, jak się spotkasz z taką kobietą z Tindera, to będzie ci dużo, dużo łatwiej. Bo opis i zdjęcie nie pomogą, że ona na żywo zobaczy pipę. Dlatego, jeżeli chcesz mieć pewność, że poznasz fajną dziewczynę, fajną kobietę i chcesz to zrobić szybko i nie masz czasu na klepanie jak kurwa małpka w ekran, działanie na żywo. Działanie na żywo. Jak działać na żywo? Pod tytułem tego filmu 3 kropki więcej i masz tam kursy, które poruszają wszystkie aspekty potrzebne ci do tego, żebyś miał takie efekty, jakie cię interesują, budując twoją najlepszą wersję ciebie, nie robiąc z ciebie jakiegoś pajaca czy klepacza tekstów. To tyle ode mnie. Pozdrawiam. Cześć.